Wyobraź sobie, że siedzisz wieczorem ze swoim partnerem na kanapie, odpisujesz na maila, którego dostałaś, a on nagle mówi: ej, patrz, jaki fajny filmik, co robisz? A. Zwracasz się w jego stronę i mówisz coś w stylu tak? Jaki? B. Ignorujesz to, co mówi i nie odrywasz wzroku od swojego ekranu. C. Zwracasz się przeciwko niemu i zirytowana mówisz: nie widzisz, że coś robię? Jeśli Twoja odpowiedź to A, to gratulacje, bo prawdopodobnie jesteś w tej grupie osób, które wykazują zainteresowanie tym, co partner ma do przekazania i dostrzegają jego próby nawiązania komunikacji. A co za tym idzie? I jeśli działa to w dwie strony, Twój związek będzie udany na 94%. John Gottman, amerykański psycholog i badacz związków i małżeństw, przeprowadził bardzo ciekawe badania w oparciu o pracę z ponad 40 tysiącami par. W ich wyniku okazało się, że istnieje jedna rzecz, która jest charakterystyczna dla szczęśliwych par. Co to takiego? Zwracanie uwagi na partnera. Badanie dotyczyło nowożeńców, do których zwrócono się po 6 latach po update. Niektóre pary się rozstały, a inne zostały razem. I sekretem par, które po 6 latach dalej były ze sobą szczęśliwe, było właśnie dostrzeganie partnera, co te pary robiły w 86% w porównaniu z parami po rozstaniach, które zwracały uwagę na siebie w 33%. Dostrzeganie partnera, zwracanie na niego uwagi oznacza, że interesuje nas to, co ma do powiedzenia, że jest to dla nas ważne, że nie jest nam obojętne. Co to oznacza dla Ciebie? Bardzo wiele. Najważniejsze jest to, że już teraz możesz polepszyć swój związek i Waszą relację, stosując tylko tę jedną prostą metodę. Jak ją zastosować w praktyce? Nie chodzi tylko o zaspokajanie głębszych potrzeb, a bardziej o drobne gesty, które pozwolą na utrzymanie ze sobą kontaktu. Takim gestem może być uśmiech, kontakt wzrokowy, przytulenie, pogłaskanie po głowie itd. To pojedynczo drobiazgi, ale stosowane na co dzień kumulują się i dają wspaniałe efekty w relacji na dłuższą metę, zwłaszcza kiedy obie strony wykonują gesty w swoją stronę. Zachęcanie partnera do wspólnych aktywności, wychodzenie z inicjatywą pomaga w zawiązaniu i wzmacnianiu więzi na co dzień. Można to robić na wiele sposobów i wykorzystać ku temu każdą sytuację. Na przykład poprosić o pomoc, zapytać, czy pójdzie z psem, bo bolą cię nogi, zachęcić do rozmowy, wiesz, co mi się dzisiaj przytrafiło, jak wracałam z pracy, zainteresować się, co u niego, czyli na przykład jak było na spotkaniu, czy smakował ci obiad, chodź się przytulić, albo najprostsze dziękuję. Może się to wydawać oczywiste, albo może być niezauważalne na co dzień, ale pomyśl, czy nie zauważyłabyś, gdyby tego nie było? Gdyby każda Twoja próba nawiązania więzi kończyła się brakiem odpowiedzi, obojętnością, czy poczuciem, jakby tej drugiej osobie było wszystko jedno? Na dłuższą metę byłoby to nie do zniesienia. W końcu wspólne życie składa się z takich właśnie drobiazgów, drobnych gestów, chwil i momentów, które mogą mieć o wiele większe znaczenie niż te z pozoru bardziej okazałe.
Jeśli zapytałabym Was, ile czasu spędzacie razem ze swoimi partnerami, to co byście powiedzieli? Że dużo, załóżmy 50% czasu. Przy założeniu, że drugie 50% przeznaczacie na pracę, dojazdy, spanie, zakupy itd. A gdybym zapytała, ile z tego to jest prawdziwie wartościowy czas, który spędzacie naprawdę razem, a nie przyklejeni do telefonów, każde fizycznie będące tu i teraz, ale emocjonalnie zupełnie gdzie indziej. Zakładam, że to 50% mogłoby się wtedy gdzieś rozmyć. A gdyby zamiast tego pozornego 50% było regularne 30%, ale za to prawdziwe, we dwoje, wartościowe, razem. Często zauważam, że w odpowiedzi na kwestie dotyczące wspólnego czasu czy dostrzegania partnera pojawiają się argumenty o braku czasu. Z jednej strony trudno się dziwić, bo żyjemy w ciągłym pędzie i to powoduje, że nie mamy dla siebie w ogóle czasu. Praca, dojazdy, codzienne obowiązki, nadgodziny, późne powroty, zmęczenie, ogólne niezadowolenie i stres nie ułatwiają tej sytuacji. Jednak z czasem możemy się połapać, że przez inne obowiązki zaniedbaliśmy związek na tyle, że nie tylko przestaliśmy się dostrzegać, ale również przestaliśmy się poznawać. Na zasadzie, kim jest ten chłop, który siedzi obok mnie? Nie znam. Kiedy okazuje się, że pani z Żabki wie o twoim facecie więcej niż ty, no to może być dosyć mocne przebudzenie. Pomyśl, czy tak właśnie ma wyglądać wasz związek, czy być może zależy ci na nim na tyle, żeby wykazać absolutne minimum wysiłku i zadbać o to, co jest między wami. Jeśli tak, to trzeba działać od razu i nie czekać, aż będzie naprawdę źle i będziecie razem, ale osobno. Znajdź równowagę między szybką wymianą informacji o tym, co jest jutro do zrobienia, a pogłębioną rozmową o przemyśleniach, emocjach, obawach, pragnieniach, wspomnieniach. Oglądacie razem serial? Super! Porozmawiajcie o nim później lub aktywnie wymieniajcie się uwagami w trakcie, jeśli to jest bardziej w waszym stylu. Lubicie spotkania ze znajomymi? Wspólne kolacyjki, domówki, wyjazdy? To ważne, żeby mieć znajomych, ale to, że spotykacie się raz w tygodniu z przyjaciółmi, nie wlicza się w poczet wartościowego czasu we dwoje. Jeden wieczór w tygodniu niech będzie tylko wasz, bez telefonów, kompa, telewizora, powiadomień dzieci. Wyjdźcie z waszych codziennych ról i spędźcie czas na rozmowie, jak dobrzy przyjaciele. Przyjaźń w związku to ogromny walor. To absolutna podstawa i przeciwwaga dla obojętności. To ważne, aby rozmawiać i być na bieżąco z partnerem, z naszymi uczuciami, myślami, obawami. Nawet niezgodzenie się z tym, co mówi partner, jest reakcją. Wyrażenie swojego zdania czy zakomunikowanie, że nie ma się ochoty na interakcję, no, wciąż jest zwracaniem uwagi na partnera i pokazywaniem, że nie jest Ci obojętny, ale również zwracasz uwagę partnera na Twoje aktualne potrzeby. I to samo działa w drugą stronę. Jeśli czujesz się odrzucana przez partnera, niezauważana, powiedz o tym. Mówienie o emocjach jest bardzo ważne w związku i nie każdy to potrafi, ale warto się tego nauczyć, bo partner nie jest jasnowidzem. Nie wie, co się w nas dzieje, co czujemy, o czym w danym momencie myślimy, nie domyśli się. Nazywanie i ugłaśnianie swoich uczuć znacznie ułatwi Wam wspólne życie i pozwoli na bieżące rozwiązywanie nieporozumień. Może się okazać, że partner zupełnie nieświadomie nie reaguje na Twoje starania i taki komunikat będzie cenny o tyle, że pozwoli mu nad tym popracować. No bo <laughs> ciężko poprawić coś, z czego nie zdajemy sobie sprawy i czego nie postrzegamy jako problem w relacji. Jak to może wyglądać w praktyce? Przepraszam, mam dzisiaj gorszy dzień, i potrzebuję chwili, żeby się wyciszyć. Daj mi proszę skończyć to, co teraz robię i obiecuję, że później będziesz mieć moją pełną uwagę. Widzę, że jesteś zmęczona, odpocznij sobie, a ja zamówię coś do jedzenia. Jakbyś miał ochotę porozmawiać, to jestem. Przykro mi, jak nie odpowiadasz, kiedy coś do Ciebie mówię. Dziękuję, że mnie wspierasz, to dla mnie bardzo ważne. Kiedy partnerowi jest źle i potrzebuje porozmawiać, warto zapytać, czy wszystko ok i dać mu przestrzeń na wygadanie się. Jeśli potrzebuje być sam i w spokoju malować figurki bez naszej obecności, trzeba to uszanować i mamy prawo oczekiwać tego samego od niego. Związek przechodzi przez różne cykle życia. Zmienia się w zależności od tego, na jakim etapie aktualnie się znajdujemy. Tylko dlatego, że na ten moment dobrze się dogadujemy, nie oznacza, że tak będzie zawsze, a związek będzie trwał niezależnie od naszych działań. Związek jest jak roślinka, którą trzeba podlewać, nawozić w razie potrzeby, dbać, żeby miała odpowiedni dostęp do światła. Wtedy będzie nam się pięknie rozwijała i kwitła. Jeżeli zostawimy ją samą sobie, nie będziemy zwracać na nią w ogóle uwagi, no to prędzej czy później nam zwiędnie. Dlatego nie rezygnujcie z siebie tak łatwo i nie zapominajcie o czułości, o randkach, o bliskości, niespodziankach, o drobnych gestach. Zwracajcie na siebie uwagę i nie zapominajcie o sobie. To, że jesteście ze sobą x lat, nie znaczy, że powinniście z tego rezygnować. Wręcz przeciwnie. Oczywiście nie jest możliwe, aby być w 100% czasu aktywnym i reaktywnym na wszystko, co mówi do nas partner. Reakcja na każdy bodziec, każde słowo mogłaby być zarówno męcząca, jak i sztuczna. Zresztą nikt nie jest idealny i każdy ma prawo mieć gorszy czas, potrzebować chwili ciszy, chwili dla siebie, samotności. Może być to spowodowane relacją z partnerem, związkiem, albo być w ogóle z tym niezwiązane. Zawsze warto zapytać, czy wszystko ok i upewnić się, że nasze wrażenie jest zgodne z rzeczywistością, co pomoże uniknąć nieporozumień i jednocześnie da partnerowi przestrzeń na podzielenie się tym, co go trapi. Może być też tak, że z czasem trwania związku zauważymy, że partner zaczyna nas coraz bardziej wkurzać i często nie będziemy mogli zidentyfikować, dlaczego tak się dzieje. Jeśli dalej zależy nam na związku i chcemy to zmienić, to może być to dobry moment na to, aby sięgnąć po profesjonalną pomoc terapeuty par, który pomoże w rozwiązaniu tego i innych problemów, a także doradzi praktyczne ćwiczenia i wskazówki do pracy nad związkiem w domu. I pamiętajcie, że nie ma związków idealnych. Każdy związek prędzej czy później natrafia na jakieś przeszkody i musi mierzyć się z wieloma wyzwaniami podczas przemierzania tej wspólnej drogi. Kluczem jest pokonanie przeszkód i poradzenie sobie z problemami razem, bo związek to gra zespołowa, taniec dwojga, tango. Jeśli interesuje Was, co możecie jeszcze zrobić dla swojego związku, aby go poprawić, naprawić, usprawnić komunikację między Wami, koniecznie obejrzyjcie mój film, który znajduje się gdzieś tutaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia. Pa!